Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, i w ten kolejny wieczór życia zapraszam do pochylenia się nad Słowem Jezusa Chrystusa. Tym razem będzie to fragment z Ewangelii według świętego Jana, rozdział dziesiąty, wiersze od dwudziestego siódmego do trzydziestego. Pomódlmy się na początku. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, otwórz mój umysł i moje serce na przyjęcie i rozumienie Twego słowa. Spraw proszę, aby moje serce pałało, kiedy Ty do mnie mówisz. Jak deszcz, który użyźnia ziemię i daje wzrost zasiewom, tak niech Twoje słowo użyźnia moje życie, pozwoli wzrastać i wydawać plon miłości. Panie, niech Twoje słowo będzie prawdą mojego istnienia i światłem dla moich kroków. Amen. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział: Moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. Idą one za mną i ja daję im życie wieczne. Nie zginą one na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Dzisiejsze słowa zatrzymują nas przy Jezusie, Synu Bożym, dobrym pasterzu, którego Bóg, Ojciec, posłał na ten świat. Już w księgach Starego Testamentu spotykamy się z obrazem pasterza. Kiedy sięgniemy po Psalm dwudziesty trzeci, słyszymy słowa modlitwy wdzięczności. Psalmista w tych słowach zawarł całe bogactwo opieki Boga, Boga dobrego pasterza. Słyszymy tam przepiękne wyznanie. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Zapraszam was do, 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 do tego psalmu, bo jest niezwykle głęboki. I w symbolikę tego obrazu wchodzi Jezus.
Słyszymy, jak mówi przypowieść o, o dobrym pasterzu. I pokazuje tam, jak on zostawia dziewięćdziesiąt dziewięć bezpiecznych owiec i idzie szukać tej, która się zagubiła. W dzisiejszym fragmencie Ewangelii Jezus objawia się nam jako dobry pasterz. Cały dziesiąty rozdział ukazuje nam jego szczególne rysy. Jezus, dobry pasterz, całą swoją dobroć potwierdza życiem wśród owiec, chroniąc je przed niebezpieczeństwami. To On jest ich przewodnikiem. On jest ich bramą, by mogły wchodzić i wychodzić o każdym czasie, by mogły czuć się bezpiecznie. On wreszcie jest gotowy oddać za nie swoje życie. Ale dobry pasterz ma świadomość niebezpieczeństw, które czyhają na każdą jego owcę. I mówi o nich otwarcie. Mówi o złodziejach, którzy są zagrożeniem dla stada. Mówi o rozbójnikach, a także o wilkach. Słuchającym Żydom to wszystko, co mówi Jezus o sobie, o relacji z Bogiem Ojcem, a także ze swoimi owcami, to wszystko, co dokonał w wymiarze cudów, to słuchającym Żydom było za mało. To jakoś nie prowadziło ich do wiary. Do wiary w Niego jako, jako Mesjasza. Te słowa nie nawracały ich serc. A więc oni zdecydowali być poza Jego owczarnią. Co oczywiście dla Niego było i jest zawsze wielkim bólem. Prawdziwa niewiara sprawia, że człowiek pozbawia się więzi z Jezusem, dobrym pasterzem i Jego owczarnią. Ale dobry pasterz i dla tych owiec przyszedł, bo wszyscy zostali mu powierzeni przez Boga Ojca. Przez oddanie życia za wszystkich i zmartwychwstanie pragnie ocalić każdą zagubioną owcę. Także tę, która dzisiaj mówi mu nie.
Przed tymi, którzy nie wierzą, mówi o swojej relacji z owczarnią, którą zgromadził. I słyszymy bardzo ważne słowa mówiące o owcach, owczarni, a także mówiące o relacji z Ojcem, Jego relacji, a także tych owiec. Te słowa są bardzo ważne dla każdego, kto żyje w więzi z Jezusem, dobrym pasterzem, kto go pragnie cały czas poznawać, kto pragnie pielęgnować tę więź, której owocem jest podążanie w stronę życia wiecznego. Słyszymy dzisiaj: moje owce słuchają mego głosu, ja, a ja je znam. Idą one za mną. Już te słowa moje owce, czy też dalsze ja znam je, mówią o zażyłej więzi. Jezus jest cały zaangażowany, cały zaangażowany w relację z każdą owcą. I każda owca tak naprawdę karmi się tą relacją. W tym Jezusowym moje przy każdej owcy jest zawarta ogromna prawda o byciu wybranym przez Niego. I to poczucie przynależności do Jezusa jest wielkim Jego darem. Każdy pragnie być czyjś. Każdy pragnie do kogoś należeć. Każdy pragnie w relacji być kochany. Nikt nie jest samotną wyspą. W języku biblijnym słowo znać jest bardzo mocno nasycone słowem kochać, czyli miłością. Tak, tak nas kocha dobry pasterz, Jezus Chrystus. Należymy do Jezusa, dobrego pasterza, doświadczamy Jego bliskości. On nas zna, czyli kocha. Jesteśmy Jego owcami. Co więc nam pozostaje? Po pierwsze, nie utracić tej przynależności, tego wielkiego daru. On przez oddanie swojego życia na krzyżu z miłości do owiec i zmartwychwstając z miłości dla nich, ofiaruje życie wieczne. Niezwykła perspektywa. Dlaczego trzeba się troszczyć o Jego bliskość? Trzeba słuchać Jego słowa.
I trzeba, tak jak potrafimy, podążać za Nim. Uzdalni nas do tego Jego miłość. Natomiast kiedy przestajemy słuchać Jego głosu, zaczynamy powoli odłączać się od Niego i od stada. Ale On nas nie zostawia. Ponadto zawsze możemy szybko wrócić. Nie pozwólmy, by jakiś najemnik nas zbałamucił, proponując swoje towarzystwo. Uważajmy na każdego wilka, który przychodzi w owczej skórze, który będzie zwodził, będzie odwodził od pasterza, który będzie proponował jakieś podwójne życie, który będzie próbował wprowadzać pod pozorem dobra e, jakieś swoje zasady, a tym samym rozbijać wewnętrzną jedność wspólnoty. Bądźmy czujnymi i trzymajmy się dobrego pasterza, bo nie ma lepszego od Niego samego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.